Piłka zagrana przez Tupalskiego. On zakończył akcję Wisły jeszcze w pole karne Groclinu. Wraca piłka i teraz Paweł Kryszałowicz. Gol dla Wiślaków. 75. minuta meczu. Los spłatał figla miejscowym. Paweł Kryszałowicz, ten sam zawodnik, który strzelił dwa gole dla Wisły w poprzednim meczu tych zespołów w minionym sezonie. Zobaczmy jeszcze raz Tupalski tutaj w roli asystenta, no i Pawłowi Brożkowi absolutnie nic innego. Oczywiście nie pozostało Pawłowi Kryszałowiczowi niż posłanie piłki do pustej bramki.
Teraz pytanie dosyć ważne. Po czym ktoś taki jak wy poznaje, że ta osoba, o której mówi, to już należy do wapniaków? Po czym można poznać?
Jakub.
Kuba.
Na przykład jak ma siwe włosy, jak jest duży, ma gruby brzuch
No, no, mów dalej.
i nosi okulary.
Aha.
Tu oglądamy widowisko, gdzie cały czas jest takie szarpanie tempa z obu stron. O, o.
No ładnie. Wcale nie było takie to łatwe, żeby czysto trafić, a Kuzniecowa pokazała, że piłkę gra całkiem nieźle. No, bardzo czyste uderzenie.
Proszę, od razu mamy połączenie. Jest SMS, otwarta linia. Kto w nią trafił? Przekonamy się, tu jest odpowiedź, tu jest odpowiedź. Prawidłowa.
Tak.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, a ile ty masz lat? Ile masz lat?
30.
Dobra, w którym roku się urodziłeś?
A w 1080.
W 1080 roku, proszę cię, to urodził się tylko tata Romana. Naprawdę, bo pamięta dokładnie, jak wyglądał smok wawelski.
A teraz, proszę Państwa, o wysokich wygranych. 6 milionów złotych. <coughs> Przepraszam, aż się zakrztusiłem. 6 milionów złotych na pewno wysoka wygrana.